Witam Was w nowej letniej odsłonie kanału megadyskont.pl. Co prawda nie mamy jeszcze kalendarzowego lata, ale my już przygotowujemy się do sezonu letniego i w związku z tym pokażę Wam grę dla dwojga. Jest to Speed Squap. To jest idealna gra na wypady za miasto. W zestawie mamy dwie identyczne paletki stworzone z plastiku oraz z materiału. Do tych paletek dołączone mamy piłeczki. Są one mięciutkie i są zaczepione na gumce. I aby zacząć grę, należy odblokować paletkę, tak żeby się otworzyła. Widzimy tutaj w pełni materiał. Z jednej strony zakładamy paletkę na kciuk, regulujemy, a z drugiej na pozostałe palce. Również możecie wyregulować sobie, tak abyśmy mogli ją otwierać i łapać piłkę. Chyba nie muszę mówić, na czym polega ta gra, ponieważ mamy łapkę, mamy piłkę i musimy tą piłkę złapać w tą łapkę. Piłkę naciągamy na rogu, za gumkę i strzelamy. Do tego filmiku zaprosiłam swojego kamerzystę, aby pokazał wraz ze mną, jak należy grać w grę Speed Squap i jak można się świetnie przy tym bawić.
Powiem Ci, Emilia, że świetna ta gra. Myślę, że jest idealna i dla dzieci, i dla dorosłych.
Masz rację, Piotr. Polecam tą grę dla wszystkich dzieci i dorosłych, a możecie ją kupić na megadyskont.pl.
Zapraszamy.